Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam gorąco poszukiwaczy prawdy objawionej. Dzisiaj kolejne pytanie od internautów. Ktoś napisał tak. Jeśli ktoś jest wierzący i praktykujący, a jednocześnie ciągle pyta każdego, spod jakiego jest znaku zodiaku i naprawdę jest to dla niego ważne, mówi, jaki znak pasuje do innego i tak dalej. Czy zwrócić uwagę, że katolik nie powinien do tego przywiązywać wagi? Czy to jest grzech? Jak postępować? Ciekawe pytanie i bardzo aktualne. Jeśli wierzymy w Ojca, Syna i Ducha Świętego, to wierzymy nie tylko w Boga, ale wierzymy Bogu. A Pan Bóg na kartach Pisma Świętego powiedział, że bez Jego woli żaden włos z naszej głowy nie spadnie, że w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, że jest z nami po wszystkie dni aż do skończenia świata, że ostatnie słowo należy do Niego. Żyjemy w rękach Boga. Kto to przeżywa autentycznie, ten w różnego rodzaju przesądy, zabobony i wróżby po prostu nie wierzy. Ale jeśli nasza wiara słabnie, to jak powiedział jeden z filozofów, jeśli ktoś przestaje wierzyć w Boga, to zaczyna wierzyć we wszystko. Szuka jakichś substytutów, które pozwalałyby mu się poczuć pewniej i bezpieczniej, poczynając od podkowy, którą wiesza gdzieś nad drzwiami, od różnego rodzaju talizmanów, amuletów, bransoletek i tak dalej, i tak dalej. Pisaliśmy wiele razy o tym na łamach czasopisma Któż jak Bóg. Wracam do tego pytania. Jaki jest twój znak zodiaku? Ja znam swój znak zodiaku, bo kiedyś jak byłem mały, to nawet czytałem horoskopy i wiedziałem, że jestem wodnikiem i że dzisiaj mam szansę wygrać w lotto, niestety nie wygrałem. A potem jak zacząłem dojrzewać w wierze, to mi wytłumaczyli, że ta wiara w takie rzeczy to są tak jak pajęczyny w domu. Trzeba je po prostu usunąć, doprowadzić dom do czystości, popatrzeć na to z dystansu i te pajęczyny usunąć z każdego kąta, czy nawet gdzieś pod sufitu. Dlatego To nie ma znaczenia, spod jakiego jesteśmy znaku. Pan Bóg chciał, byśmy przyszli na świat w takim, a nie innym dniu. A jaki to jest znak zodiaku, to nie wiem. Ktoś ten zodiak ustanowił, ktoś te znaki powymyślał. Ale dla katolika to nie ma żadnego znaczenia. To nie jest tak, że baran się dobrze będzie trzymał z rybami, a panna z wodnikiem, a koziorożec ze skorpionem. Bo to Pan Bóg decyduje, gdzie się spotykamy, jak nas poznać, skleić i On jest głównym reżyserem naszego życia. Podobnie jest z każdym innym znakiem. Jak ktoś dojrzewa w wierze, to przestaje wierzyć w takie głupstwa. On wierzy w Chrystusa, On jest wszystkim. On jest obrazem Boga niewidzialnego. On stał się znakiem. On jest tym, do którego powinniśmy być przywiązani. Wszystkie inne rzeczy tak naprawdę się nie liczą. Czasami są wręcz śmieszne, że taki kawałek metalu może kształtować nasze życie, że od tego może zależeć tak wiele. To jest powrót do, do religii pierwotnych. Chrześcijaństwo to coś o wiele bardziej głębszego, wspanialszego i piękniejszego. Dlatego powinniśmy też oczyszczać naszą wiarę z takich błędnych przywiązań, bo nieraz nawet wśród moich znajomych widzę jakieś czerwone nitki, jakieś bransoletki, a że piątek trzynastego, siostra zakonna na rowerze, czarny kot, kobieta z pustymi wiadrami. No można by się zastraszyć takimi rzeczami. Nie wierzcie w to. Ufajcie Jezusowi. On jest Panem. Jego jest czas i wieczność. On jest jedynym Zbawicielem. Czy to jest grzech? Czasami taki niewinny, bo nie ma świadomości tego, dobrowolności. Gorzej jak ktoś zaczyna się do tego przyzwyczajać, to wtedy ten znak czy te przesądy stają się dla niego Panem. A to już droga, która bez wątpienia prowadzi na manowce. Ufajmy Jezusowi, a nie znakom zodiaku. Na tą dobrą drogę niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.